Widzowie, dzisiaj kolejny dzień mamy. Może trochę nie najlepiej, że mamy kolejny dzień, a ja jestem dalej biedny. Ale jest jedna rzecz. Kupimy sobie w tym odcinku dom. Nie wiem jeszcze dokładnie, jaki to będzie dom, ale kupimy sobie dom. Ale najpierw, zanim kupimy sobie dom, ja pójdę się przespać w moim śpiworze. Yy, śpiwór muszę wziąć sobie i będę spał w śpiworze. Prześpię się tu, gdzie wczoraj. Dobra. Okej. Okay. Mm. Mm. Dobra. Wstaję, widzowie, i pójdziemy sobie kupić dom. Auta na razie nie kupuję. Nie opłaca się auta kupować, tak. Ważniejszy jest dom. Zobaczymy, jaki to będzie dom. Ale wy zobaczycie go dopiero za chwilę. Najpierw ja zobaczę, a później dopiero wy. Widzowie, okazało się, że ten dom dopiero będzie się budować, ale patrzcie, tu już jest oznaczone, to już jest oficjalnie moja działka, tu będzie mój dom. Nie wiem dokładnie, znaczy ja już wiem w sumie, jaki będzie ten dom. Nie, bo oczywiście nie bogaty, bo nie mam nie wiadomo ile ja tam pieniędzy. Bo w ostatnim filmie zarobiłem pięćset złotych, ale jeśli tam ja jeszcze tam miałem, więc miałem pięćset sześćdziesiąt złotych, tak? I sobie jeszcze trochę zarobiłem w ogóle, bo szef mi dał pieniążków, bo pracowałem jeszcze dzień wcześniej, a dzisiaj będziemy mieć dom, więc no, ja sobie pójdę, nie będę przeszkadzał, kupię sobie jakieś jedzenie, bo no zapomniałem o jedzeniu trochę. Znaczy ja tam miałem jedzenie, nie głodowałem, bo miałem jedzenie, ale już mi się w sumie powoli kończy, dlatego idę sobie kupić jedzenie od razu, bo coś tam mam tego pieniędzy i sobie kupię na pewno coś pożytecznego. Nie, nie będę kupował jakichś chipsów czy coś takiego, nie? Mm. Kupię sobie mięso. Można to mięso wziąć? Nie, nie kupuję mięsa. Wezmę sobie też, tak jak ostatnio, w takim razie to samo. Pieniążki sobie wyciągnę. Gdzie moje pieniążki, pieniążki, ja chcę pieniążki.
Muszę znaleźć moje pieniążki. Dobra, mamy pieniążki. Okej. Tu zostawiam pieniądze, bo nie wiem, gdzie co jest. Gdzie ktoś jest. I idę. Dobra. Więc mamy jedzenie kupione. Nie wiem, ile potrwa dokładnie ta budowa, bo nie mówili mi. Znaczy, powiedzieli mi, że nie wiedzą. W ogóle mogłem może kiedyś przechować, tutaj przebywać, ale miałem za mało pieniędzy na jakieś takie rzeczy, tak? Nie było mnie do końca stać, ale teraz już jestem naprawdę dobry. Planuję już za niedługo kupować swój oryginalny strój, tak jak miałem zawsze, Cristiano Ronaldo strój. Co ja robię w ogóle? Dobra. Okej, zobaczymy. Yy. Zobaczmy tak z ciekawości, kto jest w ogóle poszukiwany. Dobra, na szczęście nie ja. Ja nie jestem poszukiwany, więc dobrze. Więc to jest najważniejsze. Tutaj nie będę wchodził. Tylko do biedaków. Aha. Dobra, widzowie, ja jadę zobaczyć. Co się... Dobra, już jest git. Dobra, ja jadę zobaczyć, jak tam idzie budowa. I a my się zobaczymy dopiero za chwilkę. Widzowie, dowiedziałem się, że mój dom już jest skończony. Ja w sumie też go na, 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 jeszcze nie widziałem. Ale jestem ciekawy naprawdę tego domu, bo ja byłem biedny i coraz lepiej mi idzie z tym i już jestem coraz bliżej. Ja cię, patrzcie, tu już mogę sobie zamknąć dom. Znaczy otworzyć w sumie chyba. Nie wiem w sumie, czy jest otwarty, czy zamknięty. Dobra, na razie tak patrzymy. I tu teraz jest dom. O, tu już trochę widać. I to jest mój dom! U, ej, dobra, jest całkiem dobry. I tutaj będę mieszkał w takim domku. Teraz was oprowadzę. Dobra. W sumie sam siebie. Mamy nawet telewizor. Ej, tu jest strasznie przytulnie. Ja lubię, jak jest, są przytulne rzeczy. Nie tędy wchodzę na drabinie. O. Tu mamy łóżka, nawet dwa duże łóżka na cztery osoby się pomieszczą. Więc na pewno łóżka wystarczy mi. Okej. O, tutaj można tylko spać. A nie, nie da się spać. Dobra, to chyba jest przemyślane trochę. Mamy lodóweczkę. Jest coś w lodóweczce? Jest nawet w lodóweczce. Mamy ten zlew. Tutaj mamy kuchen. O, wow, mamy ten nawet. Dobra. Tutaj mamy toaletę. Ale to toaleta jak toaleta, tak? Zobaczmy sobie na zewnątrz. Dom sobie zamknę.
Na zewnątrz mamy tu taki ogródek. O tu, a tu też można z tyłu wejść, dobra. Mamy taki... Nawet tu grilla mam, co? Ja cię. Jesteśmy coraz bardziej bogaci, widzowie. Nie wierzę w to. Ja jeszcze pamiętam, jak niedawno mnie wyrzucili z domu. Powiedzieli tak: nie zapłaciłeś za rachunki, nie masz pieniędzy, musisz wyjść z tego domu, zabieramy ci dom. I wtedy mi zabrali ten dom i musiałem sobie jakoś radzić. I dotarłem tutaj, w tym mie- w to miejsce. Ja cię. Kamery nawet mam. Czajcie to? Co jest? Kiedyś jeszcze sobie przemaluję może ściany jakieś, żeby był niebieski może na przykład. Ale no bardzo mi się podoba. Nawet tu jest dzwonek. Bardzo, strasznie mi się podoba ten dom. Znaczy w sumie nie jest najlepszy, ale ja niedawno mnie wyrzucili z domu, więc to jest naprawdę dobry dom. A ja teraz idę się przespać w wygodnym łóżku w końcu, bo ja tak dawno nie spałem w wygodnym łóżku. W miarę jestem wyspany, ale w takim wygodnym łóżku trzeba spróbować. O, ale fajnie. Jak mięciutko tu jest, widzowie. Jak mięciutko. Co jest? Dobra. Poglądam sobie telewizję może też. Zobaczmy w ogóle, co w telewizji leci. Tak. To jest dobre. To może nie. No, tego nie będę. O! Wojna, tak. Lubię oglądać wojnę. Dobra. Oglądamy wojnę. Mm, wiadomości w sumie takie. Trochę. Ale dobra. Siłownia, tak. Będę kiedyś musiał chyba iść do siłowni, ale na razie nie mam jak, tak. Nie mam pieniędzy tyle. Co się dzieje? Co paliło się w Brookhaven? O ja ci, w Brookhaven się paliło, czajcie? Tu można nawet sobie, mogę pomalować. Jak tu jest fajne. K, A, P, I, I, T, E, Nic nie widać. <laughs> Czekaj, napiszę coś innego. S U B. Subskrybujcie, widzowie, ten kanał. Tak, musicie subskrybować ten kanał po więcej takich rzeczy. Będziemy się teraz rozwijać. Ale szczerze, tu jest przecudownie. Ale tu mam tak naprawdę dużo rzeczy. Nawet sąsiada. Pali się. On się. Co tu się dzieje? O co tu chodzi? Dobra, ja stąd lepiej idę, żeby mi się nic nie stało, widzowie. Widzowie, a to był taki mój dom. Pokazałem wam dom w tym odcinku. Mam nadzieję, wam się spodobał taki dom. A i zobaczymy, co będziemy robić w następnym dniu na Brookhaven. A tu mamy nawet safe, nie zauważyłem tego. Tu też jest kominek w domu. Zobaczymy, co po prostu będziemy robić w następnym dniu. Pa, widzowie!